Bardzo, bardzo gorąco i serdecznie witamy wszystkich Państwa na ósmym już powiatowym konkursie pieśni patriotycznej Tomaszów Mazowiecki 2013.
Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach.
Spotykamy się już ósmy raz, by muzyką i śpiewem uczcić pamięć 11 listopada. Tego bardzo ważnego dla nas Polaków dnia Polska odzyskała niepodległość po 123 latach niewoli. Był rok 1918, tak znamienny w historii Europy i świata. Zakończyła się bowiem I wojna światowa.
Śpiewając pieśni i piosenki, wspominamy w wyjątkowy sposób momenty wzlotów i upadków naszej ojczyzny. Historia nie obchodziła się z nami łaskawie. Wiele znanych nam utworów powstało w trudnych czasach, często bardzo burzliwych dla naszych przodków. Jednak dzięki takiemu dniu jak ten pokazujemy, że wciąż pamiętamy o minionych wydarzeniach.
Uczymy się patriotyzmu, postawy szacunku, umiłowania i oddania własnej ojczyźnie. Wsłuchując się w słowa pieśni i piosenek, możemy poznać cząstkę historii naszego kraju. Dziś będziemy mieli okazję usłyszeć wiele z nich. Niektóre melodie dodawały otuchy i siły do walki naszym żołnierzom. Inne podtrzymywały na duchu Polaków w ciężkich chwilach.
11 listopada w polskich sercach gości jako święto narodowe, Dzień Niepodległości. Rok był wtedy 18 wieku XX. Zaistniała znów na mapach Polska i dlatego biało-czerwone flagi, pieśni legionowe przywołują chwile te listopadowe, gdy Piłsudski wolną Polskę witał swym pradziadkiem, gdy witano niepodległość z dumą tak jak matkę.
W dniu dzisiejszym, czyli 5 listopada, w Dzielnicowym Ośrodku Kultury po raz ósmy odbywa się powiatowy konkurs pieśni i piosenki patriotycznej. Organizatorem tego konkursu jest już od ośmiu edycji Zespół Szkół nr 8, a od siedmiu edycji Dzielnicowy Ośrodek Kultury. Wspólnie z Zespołem Szkół nr 8 staramy się wśród dzieci, młodzieży, ale też mieszkańców naszego miasta propagować patriotyzm poprzez właśnie organizowanie konkursu pieśni i piosenki patriotycznej. W bieżącym roku w konkursie bierze udział blisko 50 podmiotów wykonawczych, 23 w kategorii szkoła podstawowa, 10 w kategorii gimnazjum i 15 w kategorii szkoły ponadpodstawowe. Z roku na rok poziom konkursu jest coraz to wyższy. Widać, że instruktorzy, nauczyciele poszukują nowych pieśni, nowych piosenek o tematyce patriotycznej. W związku z czym w bieżącym roku postanowiliśmy zmienić regulamin konkursu. W dniu dzisiejszym odbywa się tylko część konkursowa, po której jury będzie przyznawało miejsca i wyróżnienia, a koncert laureatów odbędzie się 11 listopada bieżącego roku o godzinie 15 w kościele pod wezwaniem świętego Marcina w dzielnicy Białobrzegi. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy, dlatego że jest to niepowtarzalna okazja poczuć entuzjazm, poczuć radość, ale i piękno umiłowania do ojczyzny.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tak, to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz. Łatwo je zrozumiesz. Gdy pytasz mnie, czym ojczyzna jest, odpowiem, czyś chociaż raz chodził po W Krakowie, czyś widział Wawel, Komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił? Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej czerpiesz dzisiaj wiarę w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeszłość wielka wzniosła. To ojczyzna twa, to ojczyzna twa.
Ach, cóż to za miejsce jedyne na świecie, gdzie łąki z kaczeńców szykują dywany, a lato warkocze pszeniczne swe plecie, klekotem dzień nowy witają bociany.
A cóż to za miejsce, co serce pamięta, muzyką Chopina w krajobraz wpisany.
Prawdziwa historia w kominku zaklęta. Zwykłe, a jakże kochane.
To kraj nad Wisłą, rodzinne strony, na mapie świata maleńki znak. Dom nasz jedyny, ciepły, wyśniony, o nim z miłością mówimy tak. Zachwyca piękny świat, lecz serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom. Tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty. Stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem, w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Pod polskim niebem, w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska.
Biało-czerwoną miał opaskę, niemiecki hełm spadł na nos. Benzyny flaszkę Paskiem nosił warszawski nasz Gawrosz. Mały Jaś, mały Jaś, cała Wola Jasia zna, wciąż w uśmiechu zęby szczerzył. Mały Jaś za kazaka. Mały Jaś, mały Jaś, cała Wola Jasia zna, wciąż w uśmiechu zęby szczerzył. Mały Jaś za kazaka.
Gołębie wszystkich placów, wzywam was. Z pomników Mickiewicza, wszystkich miast. Z Sukiennic, Placu Zgody i Times Square, Skleparza i Concorde, zerwijcie się. Na ziemi chcą zamienić oddech w dym. Pomniki im do szczęścia, lecz nie my. Dorosły dzieci kwiaty dawno mają własny dom. Kto pójdzie śpiewać dziś, kto wzniesie dłoń? A tu świat jak zdrowy sad. Tyle słońca, pszczół i lat. Tyle ziarna, zbóż, pejzaży, gwiazd i smutku, i jesieni.
A jak mi odpowie: „Nie kocham cię”, a jak mi odpowie: „Nie kocham cię”, ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca wielki świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd Został ojczysty dom, tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty.
Nie przeszkadzaj teraz.
Stokrotki, fiołki, kaczeńce i mak.
Pod polskim niebem, w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W zapachu urodzie jest Polska.
Honorowy patronat przyjął prezydent miasta Tomaszowa Mazowieckiego pan Rafał Zagozdon. Nagrody zostały ufundowane przez Urząd Miasta Tomaszowa Mazowieckiego, Radę Rodziców Zespołu Szkół nr 8 oraz Dzielnicowy Ośrodek Kultury. Patriotyzm to nie tylko miłość do ojczyzny, ale patriotyzm lokalny. Mogliśmy usłyszeć dzisiaj już dwie piosenki o Tomaszowie, czyli o naszym rodzinnym mieście. Szczególnie mocno odczuwalny jest ten lokalny patriotyzm w takich małych społecznościach. Ja mogę to osobiście zauważyć w naszej dzielnicy, gdzie każdy każdego niemalże zna, wspiera i to jest właśnie ta forma lokalnego patriotyzmu, na bazie której można budować większy społeczny patriotyzm i miłość do ojczyzny.
Może bociany, co wracają tu do gniazda, coś co każe im powracać tu. Mówisz mi, że inaczej żyją ludzie. Mówisz mi, że gdzieś ludzie żyją źle. Mówisz mi, krótki sierpień, długi grudzień. Mówisz mi, długie noce, krótkie dni. Mówisz mi, słuchaj stary, jedno życie. Mówisz mi, spakuj rzeczy, wyjedź. Mówisz mi, wstań i spakuj się o świcie. Czy to warto, tak pod górę, tak pod prąd? On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt.
Świec tysiące palili mu, znad głów unosił się dym. Śpiewał, że czas wyrunął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Po Wiśle, Wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku Boga złotą broń. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico, damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Piastunko naszych snów nad Wisłą, nie jeden u twych stóp już zgasł. Lecz choćby wszystkim zginąć przyszło, nie cofnie się nie jeden z nas. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico, damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
W bieżącym roku w jury zasiadły panie, same panie. Przewodniczącą jury jest dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej w Tomaszowie Mazowieckim, pani Grażyna Węgrzyńska. Towarzyszy jej pani Katarzyna Małek, nauczycielka tejże szkoły. To jest pani Halina Szczucińska, pani Wacława Bąk oraz Krystyna Koselak.
Deszcz, jesienny deszcz, smutne pieśni gra. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza.
Targać cię i nędza, I gorsza od głodu, od chłodu tęsknota, Warszawo ma. Na, na, na. Warszawo ma, patrz w oku łza, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo ma.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Jakże długo cierpienie twe trwa, ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w Biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień.
Chłopcy w tym wielkim powstaniu w 19. roczku szli za tobą jak za wielką panią na calutkim Śląsku. Dawna piosenko, piosneczko, mocnaś ty jak kamień. Już zachodzi czerwone słoneczko, a ty będziesz z nami. Maszerujesz z żołnierzami raz i dwa. Hejda, hejda, hejda. Maszerujesz z żołnierzami raz i dwa. Hejda, derum, derum, da.
Było ciemno. Wiem, że z pochyloną głową stałam, tak jak stoi się w kościele. Tak więc stałam, nie wiedziałam, było ciemno, lecz słyszałam wciąż ten głos. Podejdź bliżej. Więc podeszłam jak spłoszony obywatel do przedstawiciela władzy. Podejdź bliżej. Już wiedziałam, że ucieczka błyskawiczna tu niczemu nie zaradzi, więc podeszłam, posłuchałam, było ciemno, lecz słyszałam wciąż ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. A więc to nie wróg na pewno, nad głową, tuż nade mną usłyszałam ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. Ty to masz szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą. Ty to masz szczęście.
Miejcie odwagę, nie tętniącą szałem, która na oślep leci bez oręża. Kochać się w żalach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz ten, co Wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć swego stanowiska. Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Wykutej dla giganta potykam się co krok, bo jak sumienia szantaż uciska lewy bok. Lecz choć zaginął hełm i miecz, dla ciała żadna w niej ozdoja, to przecież w końcu ważna rzecz. Zbroja.